Hej kochani, witajcie na kanale, z tej strony dzisiaj w dzisiejszym odcinku zagramy sobie w Minecrafta, znaczy w podróbkę Minecrafta. Myślę, że taki odcinek wam się będzie podobać. Jeśli tak, zostawcie koniecznie łapkę do góry, no i suba na kanale. Zapraszam was do oglądania tego filmiku. Tak, możemy sobie wybrać tylko tryb normalny albo peaceful, gdzie nie ma mobów. Okej, no to tak. Stwórzmy sobie po prostu na survivalu. Okej, czyli musimy... Dobra, niech będzie taka nazwa. Musieliśmy tam jeszcze dodać jakąś nazwę, dobra. Tworzy nam się świat. I... Co ja się spodziewałam po podróbce Minecraft, ale dobra. To tak, jesteśmy na jakimś dziwnym biomie, gdzie w ogóle nawet drzew nie ma. To jest tragedia. Dobra, musimy poszukać O, można biegać, dobra. Można biegać, ale przez to nie można skakać. To jest bez sensu, ale okej. W Minecrafcie tak nie ma. Więc będziemy musieli tak chodzić przez cały czas. O, i mam tam ogólnie zwierzęta. Mam nadzieję, że te zwierzęta nie będą mnie atakować, bo w niektórych podróbkach te zwierzęta nawet potrafią atakować ludzi. Co jest ogólnie dziwne. O, dobra, mamy tam drzewa jakiekolwiek. Ej, szczerze mówiąc, to wygląda słodko. A, to będzie uciekało. Dobra. Myślałam, że to będzie mnie biło, co nie? A to jednak nie. Ale na ile ja mam tu głośność? A, dobra. Ja mam dobrze. Wiecie, chcę, żebyście mnie słyszeli na tym odcinku, a nie tylko grę. Dobra, musimy ją zabić. Szczerze mówiąc, myślałam, że to jakaś gorsza podróbka Minecrafta będzie, a tu na razie nie ma tragedii. Kościół potrzebuje jedną wełnę, tutaj są same szare owce, więc nie. Dobra, pozbieramy drewno. I w drugim odcinku zrobimy jakiś tam domek, czy coś w tym stylu. Co to jest koń? Czy co to jest? <laughs> Bo nie wiem, to wygląda mi jak osioł, serio. Dobra. Nie wiem, pozbieraj... A, nie mogę się nadruszać, bo mi się to nie chce ten później... No... No, ściąć. Lol. To jest dziwne. Craft. O, mamy... O, tak się robi.
O Jezus Maria, jakie to skomplikowane wszystko. Dobra, pozbierajmy jeszcze jedno drewno, żebyśmy mieli przynajmniej na tą sikierkę. Dobra. Mamy. Zaraz będziemy sobie wykopywać kamień. Przez to, że mam tą sikierkę, będzie nam lepiej zabijać po prostu zwierzęta też. To też jest mega duży plus. I tak, wkopmy się tu. Tylko najpierw bym musiała zrobić właśnie tą, no, jakby to powiedzieć, no. Dobra, najpierw zrobię sobie to, te patyki i zrobię sobie, to jest kilo? Nie, to nie jest kilof. Nie, to jest kilof. Chyba. Tak, to jest kilof. Jakby ja za bardzo angielskiego nie znam i no, to jest taki problem. Czemu to się nie kopało? Hop. A już myślałam, że ten. Dobra, tu mamy kamień. Już. Jeszcze musimy zejść o jedno w dół. Przecież nie wiem, czy nie zrobiłabym domku w jaskini jakiejś, bo kiedyś tak robiłam. Pamiętam jeszcze to. Jeszcze chyba nawet wtedy z siostrą grałam w Minecrafta. Ech, to były czasy. Dobra, mamy 11, okej. Dobra, mam 15, wystarczająco chyba. Jak nie, to pójdziemy jeszcze. Musimy poszukać jakiejś owcy. O nie, bo wtedy kucamy, a nie biegniemy szybciej. Dobra. Porąbało mi się trochę. A tu skacze się, okej, okej. No, za ciekawie to nie jest. To nie są czasami bloki złota? Ej, ale szczerze mówiąc, to ja bym tu zrobiła swój pierwszy domek. Nie, to nie jest złoto. Serio, bo to jest tak ładnie.
Tylko trzeba byłoby po prostu dać tu jakieś pochodnie. Nie wiem, czy coś z tego wyleciało, czy nie. Ale dalej szukam tych owiec i ich nie ma. No cóż poradzić. To mamy konia, ale koń w ogóle nam nie jest do niczego potrzebny jak na razie. Bo i tak w sumie siodła nawet nie mamy, więc... No nie wiem, czy w ogóle w tym Minecrafcie siodło. O, kolejny królik. A wypada coś z nich. Przedtem mi nic nie wypadło nawet. Dobra, więc myślę, że taki film wam się spodobał. Jeśli tak, zostawcie koniecznie łapkę w górę, no i suba na kanale. Pa!